Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z mojej serki z Minecrafta. Ja nie zakończyłam odcinka tak, jak go zakończyliśmy wtedy, ponieważ musiałam chować się przed moją bramą, która tam lata. I zaraz się pójdziemy jeszcze położyć, ale wszystko bym chciała powiedzieć. Następnie zapraszam was nie zapraszam, tylko zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale. Słuchajcie, łapeczki. W opisie macie... Tak, macie. Nie, macie nazwę, adres serwera, do którego was z chęcią zapraszam. Możecie tam budować różne budynki, ile chcecie, jakie chcecie, tylko bez przesady. Nie takie zbyt mocne, wiecie, o co chodzi. Zasady tam są i wszystko sobie możecie przeczytać, w sensie zasady będą, jak wejdziecie na serwer. Ja proszę o przeczytanie. Na tym serwerze będziemy też ja i moja przyjaciółka. No i tam może być tak naprawdę każdy. Więc was zapraszam, zachęcam, a my zaczynamy. <laughs> Tak, ja was zapraszam, ja was zachęcam, a ja idę się położyć. No i zaczynamy. Mam nadzieję, że wam się spodoba taka seria, bo jakby no, ja jeszcze o czymś takim nie robiłam czegoś takiego, żeby robić serię dla innych ludzi. On będzie oczywiście, będzie aktywny. Jeśli, tylko musicie sprawdzić, czy on jest aktywny, bo on nie zawsze będzie aktywny. I jeśli on będzie aktywny, to będziemy o tym informować na bieżąco na TikToku. Ale może zrobię jeszcze Instagrama do tego, no ale wiecie, będę na bieżąco starała się informować. No o takich, wiecie, po prostu takich ważnych informacjach, wiecie, bo to są takie ważne informacje, więc starać się o takich informacjach was uprzedzać, to byłoby fajnie, nie? Piszcie, czy byście chcieli, żebym was uprzedzała o takich informacjach, czy może byście chcieli na spontanie. No, bo wiecie, to wszystko jest tutaj robione. My sobie dzisiaj, słuchajcie, trochę pokopiemy w kopalni. Żeby tutaj też nasza kopalnia się, żeby ta kopalnia się nie rozbudowała, jak wiecie. Nie zaczęłam na tym serwerze od zera, dlatego że ja na tym serwerze wcześniej grałam po prostu i... No i tak, tutaj jest chyba koblarka, tu jest koblarka, są dalej tuneliki, schody. Ja tutaj bardzo długo nie grałam, więc... No i to jest to przejście do koblarki, słuchajcie. Nie, to jest spawn. Spawn, koblarka, wiecie, o co chodzi. Dobra, ale my stąd sobie pójdziemy teraz, bo to mnie nie interesuje. Nie, <laughs> to nie interesuje mnie to, słuchajcie, koblarka. Tutaj mam bardzo dużo koblarki, nawet tego takiego jednego. Piszcie, oczywiście chcieli więcej odcinków z tej serii, bo to jest w sumie drugi odcinek z tej serii. A nie będzie on dosyć długi, bo ja wiem, że długich filmów wam się nie chce oglądać. Dzisiaj będzie taki film z kopalni troszeczkę. Dzisiaj sobie pochodzimy po tych tunelach tutaj i się pokopiemy.
No i zobaczymy, czy wam się takie odcinki z kopalni bardziej podobają, czy bardziej z wierzchu z góry. Pewnie zakończymy odcinek w kopalni. Jak go zakończymy w kopalni, to ja go też tak tutaj zostawię troszkę bardziej szybciej. Mamy <clears throat> świeczek trochę. No i co? Jeśli was będzie coś ciekawiło, to to jest nasze wejście, ale my na razie tam nie będziemy kopalnią w górę. Chociaż powinniśmy kopalnią raczej w dół, prawda? Jak chcemy, a tutaj jest taki niedokończony. Tu się można zacząć kopać. Mój trik na lawę, słuchajcie. No, łopatę testuję, łopatą będę kopać. Okej. Tutaj gdzie była łopatka, więc można było się kopać łopatą. Dam świeczkę. No i okej, mamy to. Tutaj no, potem jest szybciej, dobra. Okej, tam sobie od razu wykopiemy. Okej, bo mnie to będzie denerwować i ja nie lubię tego i no i... Aha, to jest piaskowiec, dobra. Słuchajcie, my sobie ten <clears throat> o, dostaliśmy krzesiwo. To git. Git, krzesiwo nam się przyda. Okej, piszcie, czy w ogóle, co byście chcieli zobaczyć za odcinki z tej serii, co byście chcieli, żebym zrobiła tutaj, co może coś wybudowała. No piszcie, piszcie, bo ja naprawdę chciałabym, żeby ta seria wam się spodobała. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to może tak z 5, 10 łapek w górę i będzie kolejny odcineczek z tej serii, żeby też nie było tego tak za dużo tych odcinków, żeby wam się chciało to oglądać. Jak będzie za dużo, to wam się raczej nie będzie chciało tego oglądać. Czekajcie, sobie tutaj schodki, zrobię sobie trochę pomoc. O, na tych schodek. I muszę sobie teraz tutaj, o, są schodki, okej. No i piszcie właśnie odnośnie tego, czy byście chcieli kolejny odcinek, to możecie tutaj napisać i zobaczymy, a my zobaczymy, czy to będzie jak. Odcinków za długich nie będę robiła, pewnie ten odcinek będzie miał jakieś 10 minut max, żeby wam się chciało to oglądać, bo ja wiem, że jak one będą długie, to wam się nie będzie chciało ich oglądać. Myślę, że ten odcinek raz poleci tak na 10 minutek i myślę, że będzie git i że wam się spodoba tutaj ta ingerencja twórcza, twórcy, <laughs> ingerencja twórca, twórcy i jakby ja też nie chcę was tak zmylać, ale jeśli z tego co dobrze pamiętam, to w każdy tak, dobra, pamiętam, każdy poniedziałek jest seria z Milką, a w każdy piątek, tak, piątek jest moja seria. Kiedy się pojawi odcinek Julki, odcinki, czy jakaś tam jej seria, Milki, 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 nie mojej siostry Milki, tylko Milki, jakby nie mojej siostry, tylko Milki, właśnie Milki. No to wtedy To ja musiałam się zapytać i wszystkie kiedy jakie odcinki się będą pojawiały, będziecie mieli w opisie. Postaram się, żeby to w opisie jednak było, żebyście mieli do tego dostęp. O, dobra. Okej. Czekaj, zrobię to inaczej. Bo ja tutaj teraz poplątałam i to poplątanie nie wyszło zbyt na dobre. Czekajcie. Okej, jest git, jest git. Okej, no i jakby wiecie, ja nie chcę też was wprowadzać w błąd. Chcę, żeby to... <clears throat> Więc bo ja nie wiem, kiedy tak naprawdę będą Julii odcinki. Ona z tego co to teraz nagrywa będzie odcinek dzisiaj i on dzisiaj ma być na kanale, tego co mi mówiła. Ale czy to będzie jakiś stały termin odcinków? Ja też jeden odcinek miałam nieterminowo, a termin sobie ustawiłam w piątki albo soboty, o tak w sumie. W sumie tak, to będą piątki, soboty te dni. <clears throat> Piątki albo soboty. Jeśli będę miała więcej niż jedną serię, to na pewno będą piątki, soboty. A na razie musicie się patrzeć albo na piątki, albo na soboty. Bo dokładnego jeszcze terminu tak naprawdę nie znam, ponieważ ja też chcę się ustatkować do tego, żeby tych odcinków w tygodniu nie było za dużo, żeby też wam tutaj nie plątać tej serii, że na przykład, nie wiem, w tygodniu będzie tyle i tyle odcinków i wiecie, i wy się pomatacie, którą serię oglądać, którą serię musimy dokończyć, bo jak ich też będzie dużo, ta się seria będzie pojawiała dosyć rzadko, więc uszanujcie to, że ta seria jednak się pojawia, bo ona się naprawdę będzie pojawiała może raz na ruski, dobra, może nie raz na ruski rok, bez przesady. Ale ona się nie będzie pojawiała ciągle i nie będzie się pojawiała zawsze, ponieważ ja bym chciała, żeby ta seria to było coś takiego, jak to wam powiedzieć, żeby ta seria to było coś takiego, że wam się chce to oglądać, a jak wiecie, jak coś jest zbyt przesadzone, to na przykład ja tak mam, że jak coś jest zbyt przesadzone, jest to długie, to kto by chciał takie rzeczy oglądać, nie? No przecież. Dlatego piszcie mi naprawdę, piszcie ile byście chcieli minutowe odcinki, to tak ja się do was ustatkuję. Na razie ten odcinek miał max, no mówię, to 10 minut, tak? Jak nie troszeczkę więcej, ale po prostu, żeby wam się chciało to oglądać. I to tutaj też, żebyście sobie nie pomyśleli, że mi się nie chce dłużej nagrać, bo ja bym mogła nagrać teraz filmiki nawet po godzinie. Tylko zobaczcie, ja nagram filmik po godzinie, ja się na nim namęczę, zmontuję, wszystko zrobię. I ktoś mi napisze, ale ja nie będę tego oglądać, to jest za długie, w ogóle kto chce taki długi film oglądać? No i właśnie. Ja wiem, że wy tacy nie jesteście, bo to jesteście moi kochani widzowie. Ale no, miejmy sobie ten fakt sam. Tak. No i po prostu tak to wygląda, słuchajcie. Ja nie chcę, żeby was te odcinki nudziły, żeby one były wam się fajnie oglądały, więc jak one będą za długie, no to też nikomu ktoś będzie chciał oglądać odcinki po, nie wiem, po 15 minut osoby, która tak naprawdę no, dopiero zaczyna dokładną taką prawdziwą swoją przygodę, której nigdy nie, którą mam nadzieję nigdy nie skończy. To zależy, jak wy mnie odbierzecie i odbierzecie Milkę, więc to też jest takie...
No ale słuchajcie, bo miałam coś powiedzieć, jak będę nagrywała swój odcinek. Odnośnie tam tamtego odcinka pierwszego z Emilką. Mam pomysł, żeby zrobić jej prank. Prank, tak, prank na Milce. Miejmy, że to nie wiem jeszcze jaki będzie prank, ale jakiś prank, że nie wiem, że ktoś nam się włamał na serwer, a może Hirek. Wiecie, jak my go nazywamy Hirek, czyli Hero, Brina. Hirek, czyli u nas Herobrine. No ale jeszcze zobaczymy. Myślałam nad czymś takim, no zobaczymy, a jeśli nie obejrzę tego filmu, to będzie dobrze. Wtedy mój plan wyjdzie i pójdzie mi pomyślnie. A jak nie, no to niestety nie. Słuchajcie. Mija już nam prawie godzinka. No a my nie mamy dalej diaksów, <laughs> słuchajcie. Doszliśmy aż do bedrocka. Diaksów 0, mamy żelaza, wszystko, tylko nie diaksy, słuchajcie. Na co polujemy? Polujemy na diaksy, słuchajcie, ich nie ma. Nie ma diaksów. To może mówimy tak, wy jeszcze się nie dowiecie, czy ja zdobędę te diaksy. Ja tutaj w tym momencie zaraz zakończę odcinek. Wy się nie dowiecie, czy ja te diaksy zdobyłam. Ja wam oczywiście tego nie powiem. Czy ja te diaksy zdobyłam, czy nie. To będzie taki mój mały sekrecik przed wami. No i w następnym odcinku będziemy dokończali naszą przygodę tutaj z tym. No i zobaczymy, czy tam właśnie taka seria, gdzie ja jestem w kopalni, gdzie jestem w kopalni, kopię się przyjmie. Bo jeśli ta seria się faktycznie przyjmie i faktycznie ona się wam spodoba w kopalni, to takich odcinków z kopalni mogę robić więcej. Na przykład mogę nagrać jeszcze więcej takich odcinków, gdzie będziemy w kopalni, ale jeśli nie, to ja sobie pokopię poza odcinkiem i poza odcinkiem będziemy szukać diaksów. I jak znajdę, to nagram, wiecie, to nagram już bez tego. Także wy macie pisać, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę do góry. Jeśli chcecie, to tak nie mówię, ale zachęcam. Wtedy będziecie na bieżąco z każdymi filmami, będą one wam się wyświetlały, no i to będzie super. Oczywiście pamiętajcie, żeby w opisie wejść na serwerek, bo jest to serwer dla wszystkich, słuchajcie. A nazwę jaką chcecie, ale możecie wpisać ten sam adres. Adres serwera będzie w opisie, więc zapraszam. Oczywiście i mam nadzieję, że każdy może tam wchodzić. Każdy, dosłownie każdy, każdy, każdy. Kto chce. Nie ma tam grupy wiekowej, są tylko malutkie zasady, które chciałabym, żebyście mogli przeczytać. I oczywiście nie mówcie Julii o tym, co ja tutaj teraz robię. Nawet Team Milka. Zapraszam do teamu Olka.
Mandarynka, Olka Mandarynka, Mandarynka, Olka Mandarynka, czy tam Oli Mandarynki, Oli Mandarynkowie. No, mniejsza to. Wiecie, o co chodzi, więc te dwa teamy macie mi w opisie. Team ja to jest subskrypcja, team Lidia to jest łapka w górę. Także zapraszam. Dziękuję i papatki. Wow.